Cześć, dzisiaj Wam pokażemy fajne ćwiczenie, które pozwoli Wam zaktywizować mięsień zębaty przedni. Powinniśmy się nauczyć, jak nim pracować. Dzięki temu nasza postawa i taka funkcjonalna praca będzie lepsza, ale też zyskają na tym też nasze ćwiczenia. Jednym z prostszych i fajniejszych sposobów, aby nauczyć się aktywować ten mięsień, jest praca z wałkiem przy ścianą. Szymon nam tutaj zaprezentuje. Kąt prosty na rękach i napieramy i lecimy do góry rękoma. I teraz to, co jest ważne, my unikamy tutaj nadmiernej elewacji łopatki, gdyż nie chcemy sięgać tak strasznie do góry. My chcemy się nauczyć mm, niejako ślizgnąć łopatkę pod pachę. Tak? To jest, tak intencyjnie musimy spróbować uzyskać taki ruch. E, Uwierzcie, że to jest ciężkie. Kilka takich powtórzeń, jeżeli ktoś jest bardzo spięty i to już niestety czuć. Jeżeli nadal nie czujemy, możemy sobie trochę pomóc gumą, czyli wsadzamy sobie gumy pod pachę. Wsadź sobie proszę tutaj kciuki. Jeden, drugi. Mamy już to obciążenie i dzięki temu, no teraz będzie ciężko, mimo że to jest cienka guma. O, czujesz?
Czujesz.
Czujesz. No i teraz na pewno nie zrobimy już takiej dużej elewacji siłą rzeczy, a powinniśmy tą aktywację uzyskać i to, co chcemy tu się nauczyć, to przede wszystkim tego czucia, tak, że my sami świadomie uaktywnimy te mięśnie, których potrzebujemy. No, zachęcamy do robienia, jest to potrzebne. Jest to też element takiej dbałości o poprawność naszych ćwiczeń, żebyśmy nie robili sobie po prostu krzywdy, a żeby też ten nasz trening przynosił jak najwięcej benefitów.